Przyczepa firmy Jastech, którą obserwujemy na dzisiejszym pokazie, należy do gospodarstwa, którego kierownikiem jest pan Mariusz Puc. Panie Mariuszu, jaki areał wy uprawiacie w gospodarstwie?
Uprawiamy łącznie 500 hektarów.
I ta przyczepa to jest tutaj najnowszy nabytek?
Tak, to jest najnowszy nabytek w ostatnim czasie zakupiony. 2 tygodnie temu przyjechała do gospodarstwa.
Jaką kwotę trzeba było wyłożyć na tą przyczepę?
No to jest kwota w okolicach 300 tysięcy złotych w tym wyposażeniu, co ona jest, nie? Ta przyczepa, bo jest to jako rozrzutnik i przyczepa do zboża, nie? Głównie u nas będzie wykorzystywana. Rozrzutnik no, na areale będzie rozrzucał tak w sezonie w granicach 300 hektarów.
Jakie poprzednie maszyny pracowały? Co ona zastąpiła?
Dwa rozrzutniki HW 16-tonowe i rozrzutnik Strautmann 14-tonowy.
No właśnie, chciałem zapytać teraz o dane techniczne tego akurat tutaj modelu.
No, ładowność tego rozrzutnika no, jest w granicach 25 ton. Ona wyposażona w wysuwną podłogę i ścianę.
To były atuty najważniejsze, które przemówiły?
No i po prostu cenowo. Polski producent.
No właśnie, też chciałem zapytać, jak ona wypada, ta maszyna, bo rozumiem, że to jest sam początek pracy, dopiero przyjechała, ale jak ona wypada na początku tych prac w porównaniu do tego, co było wcześniej?
Nie, no bardzo dobrze. Bardzo dobrze, wiadomo, że technologia się zmienia w miarę upływu lat. Tamte były rozrzutniki już rocznikowe, starsze maszyny. Tutaj już technologia jest inna po prostu, no.
No i ważne też o to podwozie chciałem zapytać, bo tutaj mamy dwie osie, druga oś skrętna. W tamtych maszynach też tak było?
Dwie maszyny miały osie skrętne, a jedna nie.
Czyli to tutaj jest dla Was obowiązek raczej, żeby coś takiego było.
No, zamawialiśmy typowo na szerokim ogumieniu i osie też wzmocnione.
Z jakim ciągnikiem tutaj ta maszyna współpracuje na co dzień?
Z ciągnikiem marki Case Puma CVX 230. 230 koni.
Daje radę na wszystkich tutaj areałach, bo widzieliśmy, że pod górkę było ciężko.
Tak, daje radę. No po prostu ten rok jest specyficzny, jest miękko. Tutaj jest gleba piaskowa, gdzie my ten pokaz robili i wykonywaliśmy teraz obecnie. Ale tak ogólnie daje radę sobie.
Podczas dzisiejszego pokazu rozrzutnika Jastech bierze udział także rolnik z województwa pomorskiego, pan Piotr Ptach. Panie Piotrze, z jak daleka pan tutaj przyjechał?
No, pomorskie, powiat kartuski, typowe Kaszuby, Miechucino miejscowość, no, gospodarstwo 30-hektarowe.
Duże gospodarstwo pan prowadzi? No i właśnie, dlaczego udział w tym akurat tutaj pokazie? Planuje pan nabyć taką maszynę?
Tak, dokładnie. Planuję nabyć taką maszynę, bo jest pojemna, jest efektywna, mniej przejazdów, mniejsze koszty zużycia paliwa, szybsza wykonana praca będzie.
Z jakiego rozrzutnika teraz pan korzysta?
No w tej chwili mam rozrzutnik jednoosiowy, Brochard 10-tonowy. To też maszyna sprawna na naszym terenie, w naszych górach, ale mówię, ta maszyna by była bardziej efektywna, po prostu dwa razy szybciej będzie zrobiona ta praca, którą teraz wykonuję. Tym bardziej przy tych naszych Zielonym Ładzie, który tutaj nam proponują, no to mamy ograniczony czas na wywóz, na orkę, no i to trzeba w tym kontekście teraz iść, no trochę nas Unia zmusza do tego.
No właśnie, czyli przede wszystkim pojemność, ale jakie tutaj inne cechy za tym przemawiają? Uniwersalność na przykład?
Uniwersalność, oszczędność paliwa, bo jest mniej przejazdu, zgrabność również tej maszyny, nie? No wygląd, zgrabność.
Marka Jastech, dlaczego ten kierunek?
Nie ma dużego wyboru na rynku.
Takich przyczep, bo ta przyczepa jest ze ścianą przesuwną, jak już zauważyliśmy. Nie jakaś typowa wywrotka czy łańcuchowy napęd, jest ściana przesuwna. Przede wszystkim jest to bezpieczne, nie ma żadnych łańcuchów, nic się nie stanie, nie zerwie. No i jest też bardzo wydajne, bo jest kwestia ustawienia, wszystko hydrauliki można ustawiać bezpośrednio w ciągniku, przepływ oleju, który ściana się przesuwa, z jaką prędkością można dostosować sobie do warunków jazdy.
Jaką tutaj kwotę trzeba położyć na taką maszynę? Jak to wygląda w porównaniu do zachodnich marek na przykład?
Jest to cena konkurencyjna, powiem. Nie wiem, czy to tak cen dokładnie się nie orientowałem dokładniej, ale pewnie tutaj do zachodnich marek trzeba pewnie z 50% dorzucić tej maszyny. Jak nie lepiej.
Producent z Polski, można się dogadać.
No na pewno, to, bo tu chociaż tutaj jesteśmy na polu, jest tutaj przedstawiciel i to też, no jest, właśnie to jest dobre, że jest z kim rozmawiać. Przedstawicielami firm zachodnich nie ma z kim rozmawiać, są tylko dealerzy, a są różne przypadki, że z dealerem się rozmawia, co innego się ustala, maszyna przyjeżdża w innej specyfikacji.
Przyczepa dwuosiowa, no i skrętna druga oś, to pewnie też byłaby duża różnica w porównaniu do tego, co pan ma teraz.
Tak, ta druga skrętna oś jest bardzo pomocna przy nawrotach, bo te tylnie koła się same zawracają. Znaczy same, no siłą oleju są skręcane i pomagają w zawrotkach. I to też jest kwestia tego głównie bezpieczeństwa w takich nachyleniach stoków w górach, w jakich my tam pracujemy. No to ja akurat jesteśmy na prostych terenach, gdzie jest ten pokaz, ale jest to na pewno maszyna bezpieczniejsza z tą skrętną osią i też jest ważna rzecz, bo przy takich ostrych nawrotach, jeżeli oś nie jest skrętna, no to opony potrafi nawet zrzucić przy ciężarze, przy ostrym zawrocie, to przesunie tą gumę oponę i ją zwali z felgi.
I traktor będzie z nią pracował. Ostatnie pytanie.
No w tej chwili mam case'a 200-konnego, ale się przymierzam do 260 koni i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to będzie case, czy inna marka, no na razie zobaczymy.